Cześć! Dzisiaj dzień ważny, przenosimy się do miejscowości Busan, a żeby przenieść się do miejscowości Busan, musimy przedostać się na dworzec kolejowy, co właśnie czynię i zamówiliśmy taksówkę i okazało się, że taksówka przyjechała Mercedes Coupé klasa C bodajże. Zatem po prostu lipa. Przyjechał koleś i patrzę, że za duże te rzeczy, tak? Napisałem tam w informacji, że będzie klaczka sto dziesięć centymetrów, czyli ten cały magnat. I on przyjął to zamówienie. No i teraz czekamy na to, żeby ktoś się zgłosił. Więc właśnie czekamy na potwierdzenie, ale jeszcze, jeszcze na ten moment nie ma potwierdzenia, ale mam nadzieję, że lada moment. Dzisiaj przy, jak jest tydzień, to raczej tych taksówek ceny są normalne i nie ma problemów z czekaniem. Tak przynajmniej mieliśmy dotychczas. Natomiast zobaczymy, jak to będzie teraz. Mamy dwie godziny do pociągu, mamy gdzieś dwadzieścia pięć minut jazdy. Zatem mam nadzieję, że ktoś się pojawi. Dzisiaj ciepły dzień. Na szczęście udało się dojechać w jakiś sposób na stację kolejową. Taksówka, tak jak wspominałem, przyjechała za mała. Później nie byłem w stanie zarezerwować usługi dla zwierząt, zatem lipa. Próbowałem później po prostu zamówić większą taksówę i dałem po prostu w łapę jakiś tam napiwek. Chodź sami. Jesteśmy już na dworcu kolejowym, tym co byliśmy już jakiś czas temu. Rozejrzałem się, jak wygląda sytuacja, gdzie musimy iść, jak to rozegrać. Zatem jesteśmy przygotowani. Mamy gdzieś do odjazdu pięćdziesiąt czterdzieści minut. Peronów nie widać na razie, znaczy nie widać jeszcze informacji, który będzie dokładnie peron, ale będziemy to obserwować. Idę sam jeszcze na ostatnie spacery. Tutaj ostatni spacer, żeby się wyganiał. I później mamy pociągiem dwie godziny trzydzieści siedem minut jazdy w pierwszej klasie, więc mam nadzieję, że będzie przyjemnie. Sami też tam chwilę odsapnie, my też odsapniemy, bo trochę stresu było z tą taksówą całą. Mamy dla samego jakieś smaczki. Niestety nie dla, stricte dla zwierząt, tylko bardziej dla ludzi, ale no już nie znaleźliśmy innych. Pociąg będzie miał dużo wagonów, około osiemnastu, dwudziestu może nawet. Zatem e, musimy właśnie w dobrą stronę pójść. I z tej strony są wagony typu osiemnaście, a z tej strony są wagony dwa, więc musimy pójść w tą stronę, przetaskać te wszystkie graty i mam nadzieję, że będzie ok. Dzisiaj z rana jeszcze dostałem informację od naszego agenta, żeby wysłać mu dokumenty i napisał, że będziemy próbować odebrać auto dziewiątego. Dzisiaj mamy siódmy, zatem za dwa dni odbiór auta. Już nie możemy się doczekać, aczkolwiek wtedy, kiedy odbieramy auto, teoretycznie teraz zaczyna się na największe upały w Seulu, ogółem tutaj w Korei. Zatem jakoś będziemy musieli sobie poradzić, nad jakąś rzeczkę pojechać, nad wodę i damy radę. Będzie dobrze. Nie sami damy radę.
Damy radę. A jeszcze, żeby było śmieszniej, dla mnie to było stresujące, ale jak wtedy okazało się, że nie jesteśmy w stanie zamówić tej taksówki dla zwierząt, to zamówiłem zwykłą taksówkę, która zaraz przyjechała. A Kasia w tym czasie była na spacerze i po prostu dziesięć minut szukaliśmy, szukałem, ten koleś też szukał Kasi, bo Kasi skończył się internet i niestety, ale nie była w stanie, nie mogliśmy w stanie się dzwonić, ale w końcu się udało. Ostatnie spojrzenie na Seul z pozycji piechura podróżującego z plecakiem. I jedziemy potem do Busan. Do Seulu pewnie samym autem raczej nie będziemy wjeżdżać, no ale zobaczymy. U nas jest wszystko możliwe, nigdy nic nie wiadomo, ale raczej zanim do Seulu dojedziemy, myślę, że może minąć gdzieś miesiąc, tak na oko. Zobaczymy. Jeszcze nie wiem, jak dokładnie będzie wyglądać, nie mamy kompletnie planu na resztę kraju. Pożyjemy, zobaczymy. Na tym polega Vanlife, że możemy sobie kombinować. Jedyne, co nas ogranicza, no to wiza i co nas ogranicza, no to jeszcze import auta. Takie dwie rzeczy. Nasz mandżur i sami korzystający z klimatyzacji. Masakra. Ledwo co zdążyliśmy. Tak naprawdę od podania peronu jest dwadzieścia minut. I w te dwadzieścia minut prze, yy, przedostać się z tymi wszystkimi rzeczami to jest jakaś masakra. Na szczęście nikt nie jęczał, że mamy trochę tych gratów, więc wygląda to dobrze. A my jedziemy koreańskim T G V. Na razie jeszcze wolno jedzie, ale powinien przyspieszyć. Nasza klatka, nasze plecaki i tam nasza klasa pierwsza.
우리 열차는 서울역을 십삼 시 오십팔 분에 출발해 부산으로 가는 케이티엑스 삼십오 열차입니다.
Poziom, wagon numer dwa. Tu chyba wagon numer trzy. Trochę już ludzi wyszło, jest teraz w pociągu zdecydowanie mniej, mniejsze obłożenie, zatem mogę tutaj coś chwilę pogadać. E, może będzie widać widoki, zaraz wam pokażę. Pociąg ogółem jedzie z prędkością około dwieście dwadzieścia do trzystu kilometrów na godzinę. Nie czuć w ogóle tej prędkości. E, sami bardzo dobrze się zachowuje, poszedł spać. Ogółem mamy teraz falę upałów w Korei, na szczęście w Busan powinno być troszeczkę zimniej.
I za dwadzieścia minut powinniśmy być już w Busan i szukamy hotelu, który mamy gdzieś tam zabukowany. Musimy jakąś taksówkę ogarnąć, zatem stały numer i przeniesienie tych wszystkich gratów, które mamy, łącznie z tym klocem, z którym nie wiadomo co robić. Podróż przyjemna, dostaliśmy jakieś ciasteczka, woda za darmo, niestety nie było kawy, herbaty, no ale przeżyjemy, kupimy coś na miejscu. Ale całe to przejście z podworcu to było po prostu męczarnia. Cali byliśmy mokrzy, gratów mamy gdzieś z pięćdziesiąt kilo łącznie, zatem było to dosyć karkołomne. Nigdy więcej. Mam nadzieję, że jeśli będzie trzeba to auto wysyłać, no bo będzie trzeba, innej opcji nie ma z Korei, to wyślemy z Seulu albo z Donghae, a nie tutaj z Busan. Później tak czy siak trzeba wsiąść e, na lotnisku w Seulu, w głównym e, lotnisku. Zatem wolelibyśmy wysłać auto z Seulu i z Seulu lecieć, wtedy jedną taksóweczkę sobie bierzemy i po temacie. No ale na ten moment temat lotów zamykamy. Jedyne co musimy zrobić jeszcze to przedostać się do Japonii, ale przedostaniemy się do Japonii najprawdopodobniej pod koniec listopada, na początku grudnia i wtedy mamy prom pół dnia. Wtedy wykorzystamy tą klatkę, którą przed chwilą pokazywałem, i, ale na szczęście nie musimy się rozłączyć samochodem, wszyscy płyniemy tym samym środkiem lokomocji, nazwijmy to. I tyle. Po prostu mam nadzieję, że odsapniemy, bo dzisiejszy dzień to była jakaś masakra. Najpierw z tymi taksówkami, później przenoszenie gratów, później stres, czy nie będzie problemów, że jakaś e, konduktorka, konduktor powie, że mamy za dużo gratów i nas nie wpuści. Na szczęście tutaj dobrze, że wzięliśmy pierwszą klasę i jest całkiem przyjemnie. Polecamy linię K T X. Przejazd takim pociągiem jest zależny, jaką klasę weźmiemy, pierwszą czy drugą, bo to standard, i jaki, jaki, jaki typ pociągu weźmiemy, czy K T X, czyli ten najszybszy, czy pociąg I T X, czyli wolniejszy, który pięć sześć godzin jedzie i zatrzymuje się w większej ilości stacji. Natomiast my wzięliśmy ten najszybszy, żeby pies był jak najkrócej w pociągu, żeby nie jęczał, jednak ma mało miejsca. Aczkolwiek Kasia mu tam otwiera od czasu do czasu i sobie wystawia łapki. I pojechaliśmy pierwszą klasą i dzięki temu mamy dużo miejsca. Zobaczcie, jak tutaj ten przełączę. Zobaczcie, ile jest miejsca i tutaj sami bez problemu się mieści, zatem było to dobra decyzja. I przejazd takim pociągiem w klasie pierwszej kosztuje sześćdziesiąt, w klasie drugiej sześćdziesiąt tysięcy. To jest gdzieś sto czterdzieści złotych, mogę się mylić, plus minus dziesięć złotych. A w klasie pierwszej jest to dwieście złotych za czterysta kilometrów szybkiego przejazdu, czyli łącznie czterysta złotych za to zapłaciliśmy, ale tak czy siak jest to dużo taniej i wygodniej niż jazda samochodem, która byłaby zdecydowanie dłuższa. No i koszt taksówki pięćset tysięcy, pięćset pięćdziesiąt tysięcy, no to to jest jakieś tysiąc sześćset złotych, nie wiem, coś takiego, więc tak czy siak mamy za jedną czwartą ceny przejazd. W komfortowych warunkach, my lubimy pociągi, sami też lubi pociągi, zatem e, myślę, że to był trafny wybór. Jesteśmy, dojechaliśmy do miejscowości Busan. Zobaczcie, jak wygląda.
Jak to dworzec, jak dworzec. Nasz cały mandżur. Jest i sami, zaraz cię przetachamy. Jest i Kasia tutaj w dobrej formie, nastroju. Jesteśmy w miejscowości Busan, w której odbierzemy naszego busa za dwa dni. Nigdy więcej takich przemieszczeń się z taką ilością gratów. Zobaczcie. Plecak, mniejszy plecak. O matko, już po prostu padamy. Na szczęście pod nami jest postój taksówek. Niestety nie działa opcja pet taxi, więc musimy, musimy ogarnąć temat po prostu dogadując się z kierowcą. Zobaczymy, czy się uda, ale na dzisiaj to już będzie ostatnia sprawa. No dobra, gdzie my jesteśmy? W Grecji, takie wąskie uliczki. Jesteśmy w miejscowości Busan, dojechaliśmy taksówą. Niestety nie działa opcja pet taxi, ale na szczęście jeden taksówkarz pierwszy nas zabrał, więc spoko. No i zobaczcie, wieżowce, czterdzieści pięter myślę, ale są jeszcze wyższe, trzydzieści czterdzieści pięter myślę, że są wyższe. A to jest nasz hotel, niepozorny. Przyszliśmy, przyszliśmy tutaj, dzwonimy do szefa, po drugim dzwonku łaskawie ktoś przyszedł i, i co? No i pytamy się, że my tu z rezerwacji, a to tutaj proszę do tego, do tego pokoju. Pokazuję, e, pokazuję na psa. Pokazuję na psa, on, mimo że miał być płatny, on tak, niczym się nie przejął. No i zobaczcie, tutaj mamy możliwość zamknięcia. I mamy dom w stylu japońskim. Uwaga, wchodzę.
Takiej biedy japońskiej.
Biedy japońskiej. Cześć Sami, ty nie korzystasz z klimatyzacji.
Tadam, tadam!
Zobaczcie, mamy tutaj, o Sami znalazł sobie nowe miejsce razem z pająkami.
Sami byłaś tam pająki.
Wiesz, nie chcemy ci z ucha nic wyciągać albo z, y, może ten.
W ogóle zapraszamy na włości.
Zapraszamy na włoś.
Najbardziej się <laughs> zmartwiłam, bo chciałam wejść i położyć na łóżko.
Nie ma łóżka.
Nie ma łóżka, trzeba sobie rozłożyć.
Ale mamy zlew. Jest toaleta. Widok na wieżowiec albo na jakieś budowle. Suszarka. Wi-Fi. Wi-Fi jest. Wi-Fi, Wi-Fi, dobrze, żyjemy. No i tutaj zasłonka. A i system zamykania. Tutaj zobaczcie od środka. Professional.
Professional Polish toilet.
To toilet, drewniany toilet sprzed pięćdziesięciu lat.
Ale te drzwi się jeszcze zamykają.
Jeszcze te, ale to tylko na słowo honoru. A gdzie jest Sami? Nie ma.
Nie no, masz na dole, patrz.
Co masz na dole?
No ten, do zamknięcia tych drzwi do.
A, jest jeszcze. O, rzeczywiście Kasia ma oko. Proszę bardzo, no, mamy dwa zamki.
Boże. Prawie jak w japońskim tradycyjnym, albo koreańskim tradycyjnym domu. W sumie śpi się na podłodze to.
Sami tam został. Jego problem.
I co? Myślę, że na dzisiaj starczy. Wybaczcie, że taki był dzisiaj ten odcinek poszarpany, ale nie dało rady z tymi pięćdziesięcioma kilogramami nagrywać wszystkiego, ogarniać wszystkiego. Jak miał, nie wiem, okulary z możliwością, z kamerką albo y, kamerkę sportową przyczepioną gdzieś tutaj na klatę, na swoją klatę, to wtedy może dałoby radę coś nagrywać, ale nie dało rady. Praktycznie ledwo co zdążyliśmy na pociąg dzisiaj, bo przez to noszenie tych gratów było dwadzieścia minut do odjazdu pociągu i zajęło nam to piętnaście minut, żeby dojść. piętnaście minut doszło nam, pięć minut przed odjazdem yy, weszliśmy, przetaskaliśmy się i na szczęście nikt nas nie wyrzucił.
Może powiedz jeszcze, że wyjście, od wyjścia z pociągu do opuszczenia dworca zajęło nam dwie godziny.
Ale to tak, to już tutaj w Busan, bo już trochę dojechaliśmy, więc cel był najważniejszy, później już tutaj dojazd, tutaj to już mniejsza para kaloszy, bo zawsze można innego taksówkarza poprosić. I tutaj tak, byliśmy chyba ze dwie godziny na tym dworcu, ja tam sprawdzałem, w którą stronę, gdzie są taksówki, czy w tą, czy w tamtą. Później się zamieniliśmy, Kasia coś do picia kupiła, coś tam do jedzenia na szybko. No i zajęło to dwie godziny, ja dwa razy sami na spacer poszedłem, później przetaskać się do taksówkarzy, yy, później taksówkarz przyjechał, oczywiście zobaczył klatkę, mówi, że nie da rady, no ja pokazuję, że można złożyć Kia Niro, przyjechał Kia Niro, tylne siedzenia, tak jakby nie można, no ale dostał później na piwku jakieś tam dziesięć piętnaście złotych.
Ale złożyć tylne siedzenia. W Korei się nie daje napiwków, ani w Japonii, no ale ten się cieszył.
No, znaczy no ten, no, ten no chyba tak, w Japonii już ten, ale to już, no, ja chciałem to już zakończyć, żeby ten był zadowolony. I co najciekawsze, już dzisiaj nie nagrywałem, widzieliśmy po drodze miasto portowe, widzieliśmy wieżowce, wygląda to przecudownie, przecudownie. Będziemy jeździć tym busem w lewo i w prawo tutaj. I gdzieś tam jest kontener, gdzieś jest kontener niedaleko nas, myślę, że w linii prostej maksymalnie dwadzieścia kilometrów i odbiór auta nie jutro, jutro dzień laby i zwiedzania okolicy, pojutrze dzień, wielki dzień odbioru busa, tak? Jutro ósmy, dziewiąty, tak, bo mamy tutaj w tym wyjątkowym y, apartamencie trzy noce, czyli jesteśmy, tak, czyli nie jutro, tylko pojutrze. No dobra, ja powiem nagą prawdę, idę po piwo i po wodę. A ty, Kasia, co chcesz?
Yy, ze dwieście metrów stąd jest Subway.
Jest Subway?
O.
No to ja chyba też wezmę, bo nie wiem, chyba że będzie sada i sobie zjem kotleta schabowego.
Wczoraj jadłeś.
Wczoraj jadłem? Po tobie dojadałem.
No mojego, do, mojego dokończyłeś.
Po tobie dojadałem. No dobra, w tych, y, y, kończymy w tych wyjątkowych, wyjątkowej, pięknej scenerii. Żegnam się i widzimy się jutro albo pojutrze. Pa, pa!
Ja jeszcze na koniec chciałam Wam bardzo podziękować za taki dobry odbiór filmu, który ja nagrywałam na YouTube, ten odcinek wcześniej.
A Darek edytował?
A Darek edytował, tak, zawsze musi być jakiś wkład Darka zaznaczony.
Mały? Mały, ale wkład jest.
E, także wszystkie Wasze komentarze były bardzo miłe, e, że dobrze to nagrywam i dobrze mówię, także bardzo się cieszę i myślę, że pewnie będą takie dni, że Darkowi się nie będzie chciało ruszyć. Darek tu kiwa głową po drugiej stronie, A ja <laughs> wyjdę sama, więc coś tam dla Was ponagrywam. Jak macie jakieś uwagi co do tamtego mojego filmu, to piszcie jeszcze w komentarzach, żebym jak najlepiej to robiła. A i jeszcze sprawdźcie, czy Darek pracę domową odrobił, czy napisał coś o świątyni.
Napisałem jej nazwę. Napisałem jej nazwę, e, tak.
To się postarałeś.
Postarałem i pamiętajcie, że tutaj Kasia naprawdę wczoraj zamiast pojechać tam na dwie godziny, pojechała, nie wiem, na pięć godzin, bo zajęło no, nagrywanie jednej rzeczy Instagrama, YouTube'a, więc Kasia nie pije kawy, ale pije herbatę, więc możecie jej postawić herbatkę w serwisie Buy Coffee. Ostatnio sami dostał za taksówę, to teraz czas na Kasię w moim imieniu.